Kpi z cudzej winy, kto sam nie był ranny. Cicho. Cóż to za światło błysło w oknie? To brzask na wschodzie, a słońcem jest Julia. Wzejdź, słońce, przyćmij chorobliwie blady księżyc.
To moja pani, moja ukochana. O, gdyby mogła wiedzieć, że nią jest. Mówi coś, nic nie słychać. Lecz co z tego? Jej oczy mówią, oczom więc odpowiem.
Dwie najjaśniejsze gwiazdy w całym niebie, mając gdzie indziej jakieś pilne sprawy, znalazły sobie w jej oczach zastępców, póki nie wrócą na swoje orbity.
Ach! Słyszę coś. O, przemów znowu, jasny aniele, bo świecisz nade mną, jak ci skrzydlaci wysłannicy niebios. Gdy na pokładzie ociężałych chmur żeglują nad głębią powietrza i olśniewają zadziwione oczy zadzierających głowy śmiertelników.
Powiedz mi, skąd się tu wziąłeś i po co? Jak się zdołałeś wspiąć na mur ogrodu? Czy nie rozumiesz, że jesteś zgubiony, jeśli ktoś z moich krewnych cię tu znajdzie?
Nad mur wzleciałem na skrzydłach miłości. Dla niej kamienne przegrody są niczym. Jeśli je umie przekroczyć, przekracza. Żaden z twych krewnych też mnie nie powstrzyma.